Istnieje wiele teorii o kształcie planety, na której żyjemy. Wiele osób uważa, że Ziemia jest geoidą, inni popierają ideę płaskiej Ziemi. A także możemy się spotkać z ludźmi twierdzącymi, iż Ziemia jest wklęsła. Ja jednak uważam, że żadna z tych teorii nie jest nawet bliska temu, jak jest w rzeczywistości. Chciałbym wam przedstawić ideę Ziemi dinozaura. Pomysł na to, abym został zauroziemcą, narodził się, gdy przeglądałem literaturę naukową. To jest książeczki edukacyjne dla dzieci. Zauważyłem, że dinozaury mają w zwyczaju obiegać inne osobniki tego samego lub większego rozmiaru. Od razu skojarzyłem ten fakt z modelem Układu Słonecznego. Doszedłem zatem do wniosku, że Ziemia oraz wszystkie ciała niebieskie muszą być dinozaurami, ponieważ obiegają inne ciała niebieskie. Sam termin obiegać wskazuje na to, że żaden obiekt nie może poruszać się sam z siebie, a musi biegać. Uważam zatem, że Ziemia i wszystko, co widzimy na niebie, jest dinozaurem. Chciałbym również zauważyć, że mamy na Ziemi liczne erupcje wulkanów. Według oficjalnej wersji spowodowane są przez procesy plutoniczne polegające na rozgrzewaniu skał dzięki energii ze środka Ziemi, dzięki rozpadom pierwiastków oraz przez krążenie magmy pod skorupą Ziemi i miejscowym jej wypływaniu w postaci lawy na powierzchnię. Ble, ble, ble. Uważam jednak, że to nie jest prawda. W innym wydaniu naukowym, to jest książce o dinozaurach, ujrzałem walkę ogromnych gadów. Spostrzegłem wtedy, że duże dinozaury krwawią obdrapane przez mniejsze. Stwierdziłem zatem, że dinozaur księżyc musi drapać ziemię dinozaur, stąd erupcje wulkaniczne.